Hiha! Cześć, witajcie moi kochani, z tej strony Skoniu, a to nie są samoloty War Thundera od A do Z. Dzisiaj zajmiemy się czymś innym. Dlaczego? Otóż teraz wypada mi właśnie ten pan, Messerschmitt dwieście sześćdziesiąt dwa C jeden, który posiada, o, widoczny tutaj dopalacz. I powiem wam, samolot spodobał mi się na tyle, że chcę się sobie dać przynajmniej no dwa dni na to, żeby tak się przygotować do odcinka z nim, bo no, ponieważ jak zrobiłem ten samolot, odbiłem się od niego, jakoś to latadełko mnie nie przekonało, ale teraz przy okazji lotów tych treningowych, powiem wam, wkręciłem się w latanie nim, zro-, po-, poczułem frajdę po prostu i drzemiącą w nim moc, może i przez niezbyt długi okres czasu, o czym będzie na filmie, ale czuć, czuć w nim po-, pewien potencjał zabawy, którego nie było czuć w wersji A, ale to będzie najprawdopodobniej jutro, no maksymalnie w piątek, ale myślę, że raczej jutro. A dzisiaj zajmiemy się sterowaniem. Sterowaniem a'la Skoniu. O Boże, nie to, przepraszam bardzo. Sterowanie. O, tu mamy domyślne sterowanie myszą. I jak widzicie, jak może odczujecie, jest ono dosyć kiepskie. Po pierwsze, nie mamy rozdzielenia między karabiny i działka. Wszystko jest pod lewym przyciskiem myszy, broń dodatkowa również. Zrzucenie bomby pod spacją, wystrzelenie rakiety pod R, przeładowanie pod Y, no ale to raczej na czołgi albo na mm, arcade'zie, a na y, bitwach realistycznych to się właściwie nie sprawdza. Podwozie na G, namierzenie celu pod środkowym przyciskiem myszy, oś przepustnicy Ctrl i Shift, oś przechylenia Roll to jest pod A i D, oś pochylenia Pitch to W i S, także dosyć standardowo, oś odchylenia Q i E. Mm, popatrzę co tu jeszcze. Wysuń, schowaj klapy F, klapy w dół, klapy w górę pod nawiasami kwadratowymi, hamulec aerodynamiczny pod H i pokaż stan modułów czołgu pod O. I powiem wam szczerze, dla mnie to sterowanie jest naprawdę słabe. Przede wszystkim nie ma tutaj rozdzielenia. Dodatkowo oś przepustnicy pod Ctrl i Shift. Jak tak położycie sobie palce na klawiaturze, to zobaczcie, że tym operuje mały palec lewej ręki. I to są takie, no, jak na moje, to są mocno nienaturalne. Tak nie mam dobrego czucia w tym palcu. Może wy się już przyzwyczailiście, więc wam to nie przeszkadza, nie wiem, ale jak na moje to jest takie dosyć nieprecyzyjne i mi się to szczerze nie podoba.
Także to jest kolejna wada, jak na moje. Tutaj te osie przechylenia to są chyba te same, tu się trochę to zmieni. Wysuń schowaj klapy pod F, czyli jest automatyczne sterowanie klapami, które moim zdaniem też nie działa, bo to jest tam tylko chyba dwa ustawienia, więc też tyle co nic. No, no klapy w dół, klapy w górę pod nawiasami kwadratowymi to już nie wiem, to jest, uff, to jest tak daleko, jak się tylko dam. Hamulec pod, aerodynamiczny pod H. To jest niby domyślne, ale sprawdźcie, ale zauważcie jedną rzecz. H znajduje się tuż obok literki G na klawiaturze. No w alfabecie też, ale to już inna sprawa. Znajduje się tuż obok G. I to jest bardzo złe połączenie, wam powiem z doświadczenia, bo często się wam naprawdę będzie zdarzyło, że zamiast wysunąć hamulec aerodynamiczny w czasie walki odrzutowcami, wysuniecie podwozie. Co się wydaje błędem nowicjusza, ale naprawdę w zamęcie walki można łatwo te dwa klawisze pominąć. Także to też jest bardzo kiepskie rozwiązanie. Tak więc wczytam swoje zaraz i pokażę wam, jak ja latam. I moim zdaniem to, się, to jest ustawienie sprawdzone przez, myślę, co najmniej trzy tysiące plus bitew, może nawet więcej. I tak, karabiny maszynowe działka, tak jak wcześniej, pod L P M, ale do tego karabiny również pod prawym przyciskiem myszy. To, czyli powiedzmy, jeżeli mam bardzo dużo amunicji do karabinów, a bardzo mało do działek, to mogę się na początku wstrzeliwać w przeciwnika tylko przy pomocy prawego przycisku myszy, oszczędzając amunicję do działek. Zrzucenie bomby pod spacją, no to jest tradycyjnie. Wystrzelenie rakiety pod shiftem, to już jest pewna zmiana. Ale to jest, jest moim zdaniem bardzo naturalne. Ten jeden, właśnie ten mały palec, o którym mówiłem, on się moim zdaniem nie nadaje do przemieszczenia między klawiszami, ale tak do trzymania go na shifcie sprawdza się idealnie, jeżeli oczywiście ma-, latacie z rakietami. To jest jego naturalna jak dla mnie pozycja, przynajmniej ja mam może taki rozstaw klawiatury albo ręki, ale dla mnie to jest naturalna pozycja tego palca. Przeładowanie pod to jest niezbyt ważne, podwozie pod G, namierzenie celu pod środkowym przyciskiem myszy, oś przepustnicy, o. I tutaj zobaczcie, przepustnicę w, w dół mam na F, no czyli jakby zmniejszenie gazu, tak to bym powiedział. To jest nieprecyzyjne określenie, ale myślę, że najlepiej uświadamiające jest pod F, zaś dodanie ciągu jest pod R. I to się może wydawać niezbyt fajne, no bo przecież R i F, żeby na to nacisnąć, to trzeba ruszyć palec wskazujący, ale to jest bardzo naturalny ruch. Zobaczcie, połóżcie tu R, F, a to i tak palec, powiedzmy, tylko w czasie jednego obrotu, później już palec środkowy przechodzi na S. Jeżeli oczywiście skręcacie z klawiaturą w celu pogłębienia tego, yy, zakrętu, w tym czasie palec wskazujący może na spokojnie też sterować ciągiem i w razie czego powrócić do D, żeby powiedzmy pogłębić skręt. I to jest moim zdaniem bardzo dobre rozwiązanie. Przynajmniej w moim przypadku się to <laughs> sprawdza, mówię.
I teraz y, idziemy dalej. Uruchom dopalacze pod Y, no to się sprawdza tylko w sumie na tych <clears throat> M dwieście sześćdziesiąt dwa. Oś przechylenia pod A i D, to już standardowo. Oś pochylenia tam W i S, to też jest standardowo. Oś odchylenia, tu nic nie ma, standardowo było Q i E, ale tego się właściwie nie używa w bitwie, przynajmniej ja tego nigdy nie używałem i nie miałem z tym jakiegoś problemu. Także to. Wysuń schowaj klapy, klawisz piąty, prawdopodobnie pod moim joystickiem, tu w ogóle nic nie mam, ja tym nie zarządzam. Zarządzam za to w ten sposób. Klapy w dół mam pod Q i klapy w górę mam pod E. I zobaczcie, to jest jak znowu naturalne miejsce dla palca serdecznego i palca wskazującego. Bardzo łatwo można zarządzać w ten sposób klapami. I dzięki temu ustawieniu macie zarządzanie klapami, sterowanie yy, przepustnicą i sterowanie, no i kontrolę sterów za pomocą klawiatury. Macie to wszystko w obrębie trzech palców skumulowane w bardzo naturalny sposób. I naprawdę nie próbowałem znaleźć jakieś inne rozwiązanie, ale dla mnie to jest najlepsze. I dalej hamulec aerodynamiczny. No tu jest, została standardowa literka H, ale ja to sobie jeszcze zmieniłem na X. Dlaczego? Ponieważ no, przede wszystkim jak się lata odrzutowcami, lata się myśliwcami. No oczywiście tam teraz weszły te bombowce odrzutowe, ale załóżmy, że jesteśmy jednak myśliwcem i wtedy kciuk nie ma właściwie co robić. I jego naturalnie może nacisnąć C. Bo znowu, naturalna jakby pozycja kciuka w czasie gry to jest spacja. No ten X, powiem szczerze, może być coś lepszego, ale tak, pod B mam hamulec. Tak domyślnie nie chce mi się tego, powiem szczerze, zmieniać. Pod N są statystyki, pod M mapa. V no to jest zmiana widoków, też nie chcę tego zmieniać, bo nie wiem, gdzie mógł to być, to też jest domyślne. C jest to swobodne rozglądanie się, więc też nie chcę tego zmieniać. A ten X, moim zdaniem, to wymaga już trochę przyzwyczajenia się. To nie jest aż tak naturalne, jak powiedzmy właśnie to obsadzenie wokół wsadu, ale ten X jest... Da, da się go naprawdę w miarę szybko nauczyć i nie, nie pomylicie przynajmniej go z podwoziem. I dla mnie to jest najważniejsza zaleta, właśnie nie pomylicie tego X-a z podwoziem. A to po prostu będzie wymagało trochę wprawy, ale o tyle jest właśnie niefajne, że żeby wykonać ten ruch, trzeba jakby przesunąć palce do góry, jeszcze jakby całą dłoń w przód, tak zgiąć trochę palce i tego kciuka wsunąć. To jest pewien minus, ale mówię, nie mam za bardzo pomysłu, gdzie indziej można by to było wsadzić. Ewentualnie można rozważyć pod shiftem, jeżeli nie latacie z rakietami, myślę, że bardzo dobrym też pomysłem byłby Właśnie hamulec aerodynamiczny pod shiftem, ale mi się czasami zdarza latać z rakietami, Squadron Battles lub innych tego typu rzeczach, więc rakiety mamy, będę miał pod shiftem, bo to jest dosyć ważne. A na jetach aż tak bardzo nie latam też, wolę, preferuję trzecie, czwarte ery, więc nie jest też dla mnie też taki problem, ale mówię, wydaje mi się, że to jest w miarę optymalne, ale mówię, jeżeli nie latacie z rakietami, proponowałbym mimo wszystko hamulec aerodynamiczny pod shiftem, jest bardziej intuicyjne. Dobra, i myślę, że zamieszczę chyba link do tych moich ustawień, żebyście sobie mogli to od razu wgrać. Jakby ktoś oczywiście chciał, będę mógł sobie od razu wgrać. No, i to tyle. Trzymajcie się i do zobaczenia na odcinku z M E dwieście sześćdziesiąt dwa C. Na razie, cześć!